Patrz.
Dobra.
Kariera Nikosia Dyzmy?
Interview. mister R T e, powie nam, jak po polsku odmienia się <laughs> słowo wąż. No dawaj.
Wąż.
Spierdalaj.
<laughs> Wąż.
Węża.
<laughs> Węża.
Wężowi.
Wężo.
Wężawu.
Wężowi.
Węża wółku.
Tak.
Wężu.
Kogo czego nie ma węża, tak? Komu czemu wężowi?
Tak.
Kto, kto, kto co?
Wężu. Nie wężowi, tylko
Wężowi.
Wężu?
wężu.
Czego wężu?
No czego chcesz wężu, kurwa?
No bo... Bo nie wężowi, kurwa.
Ale, ale, a przy jakim przypadek był e, węszy?
Czego chcesz zrobić mu wężu?
Mówiłeś coś o węży.
Wę, węży to było przez przypadek yy, kokainowy przypadek.
Aha, że komu czemu węszy, tak?
Tak jest.
<laughs> Jo. Jakie są mamy jeszcze przypadki? Jeszcze jest wołacz na końcu, nie?
Wołacz o.
To widziałeś?
O, o co?
O, o wężu.
<laughs> O, wężu, kurwa, dokładnie. <laughs> Czekaj, mianownik, dopełniacz, tak? I co dalej było? Celownik, tak? I co dalej było?
Zobacz.
Tak.
To jest z tego filmu.
Ta.
Celownik, mianownik, tak.
Zobacz.
Jakiś biernik może jeszcze był, czy coś?
Taką wybijam. Dawaj, mówię. Nie lubię cię.